Jakub HECMAN Rygiel!
HECMAN rozjebał wagę. O, schód.
sto sześćdziesiąt jeden kilogramów pięćset! A teraz Sebastian ZTROLOWANY Nowak! sto dwadzieścia jeden kilogramów sześćset!
Chodźcie, zapraszam was do, do face to face najpierw. Odłożysz to? Stańcie.
Dawaj.
Nie.
Weź mikrofon.
Nie chcę żadnej zadymy.
Nie, weź mikrofon. Jesteś gotowy?
Ale fajnie się będzie jutro bawić. Będziemy się bawić. <laughs> O, kurwa.
Zabiję cię. Zabiję cię.
Dobra. A, ja tylko głową. Ja tylko głową.
Dobra, pozycje bokserskie jeszcze jakbyście mogli do przodu, tu. Tutaj, HECMAN. HECMAN, chodź tu, bliżej.
Dziękujemy bardzo. HECMAN, powiedz mi, dlaczego nic nie pokazałeś na medi- media treningu?
No bo nie trenuję żadnego M M A.
Czyli rozumiem, z marszu jutro wychodzisz do walki, tak?
No tak, jestem zwykłym gościem z siłowni, który po prostu przyszedł trochę się pobić i tyle.
Dobra, dziękuję. Strolowany, bo jak wszedł tutaj HECMAN, to powiedziałeś, że waga pękła, jak wszedł.
No tak mi się wydawało, te sto sześćdziesiąt jeden to chyba coś wam się rozjebało, nie? Bo na ostatniej sesji sto osiemdziesiąt waga pokazała, więc trochę to, nie wiem, fake jakaś, chyba do stu sześćdziesięciu macie wagę, nie?
Chyba HECMAN musiał zepsuć.
No tak, albo schudł jakoś magicznie.
To sześćdziesiąt jeden i pół było.
Ale tak czy siak będzie dwieście osiemdziesiąt kilogramów ponad jutrze, jutrzejszym oktagonie, więc dziękuję bardzo.
Jak Metin to tylko nerwia, nocne loty, pozdrawiam, Budrem Zawiercie, dzięki wam sponsorom za dołożenie cegiełki do przygotowań. Jutro mam nadzieję, jak wszystko dobrze pójdzie, będziesz rozjebany.
Dobra, dziękujemy wam.
Dziękuję bardzo.
Pamiętajcie, pijcie Blacka, on jest na kondycję.
Dobra, dzięki.
Panie i panowie.